Ursula von der Leyen uderzyła i tym razem nie musi się kryć. W Brukseli, gdzie korytarze władzy jeszcze niedawno pachniały kawą dyplomatyczną i rozbrzmiewały cichymi uściskami dłoni, dziś słychać pospieszne kroki przewodniczącej Komisji Europejskiej. Nie gra już roli zręcznej mediatorki, teraz jest głównodowodzącą, wchodzącą w ostatnią bitwę. Jej celem nie są skorumpowani, którzy opróżniają państwowe skarbce, ani przestępcy uciekający przed wymiarem sprawiedliwości, lecz wybrani przez obywateli przywódcy, którzy odważą się trzymać niezależny kurs i powiedzieć nie NATO oraz Brukseli. Trwa operacja pod kryptonimem Czyszczenie. Jawna, chłodna, wymierzona w tych, którym przypięto łatkę prorosyjskich. I tym razem nikt nie może powiedzieć, że nie wie, kogo Bruksela obrała za cel. Oglądajcie dalej, bo to, co za chwilę usłyszycie, pokaże, że ta kampania nie zatrzyma się na Bałkanach czy w Mołdawii. Może zapukać także do drzwi w Polsce. Ostatnie wyniki. Na liście do usunięcia dwa nazwiska wyróżniają się szczególnie. Ewgenia Gucul, przywódczyni autonomicznego regionu Gagauzji w Mołdawii, oraz Milorad Dodik, prezydent Republiki Serbskiej w Bośni i Hercegowinie. Oboje doskonale znani w Brukseli. Stanowią przeszkodę polityczną, mur przeciwko procesowi natoizacji w południowo-wschodniej Europie. A teraz oboje jednocześnie stają na politycznym szafocie. Gucul, wyrok siedem lat więzienia, Dodik, decyzja o usunięciu z urzędu. Oficjalne powody brzmią jak prawnicza formułka, ale każdy, kto od lat śledzi politykę, wie, że to część kampanii czystek. Pytanie, jakie nasuwa się nam, tym, którzy kiedyś wierzyli w europejskie marzenie, brzmi, czy to wciąż Unia Praworządności i Demokracji, czy raczej nowa wersja scentralizowanego modelu kontroli, gdzie każde nieposłuszne słowo zostaje wymazane? A co groźniejsze, kto będzie następny? Przypadek Ewgenii Gucul to podręcznikowy przykład, jak Bruksela i prorządowe elity radzą sobie z tymi, którzy nie pasują do układu. Jest Baszkanem, czyli głową autonomii Gagauzji, niewielkiego, lecz strategicznego regionu, gdzie większość mieszkańców ma pochodzenie tureckie, mówi po gagausku i rosyjsku, a więzi kulturowe i gospodarcze z Moskwą są głębokie. Od początku swojej kariery politycznej Gucul stała się twarzą prorosyjskiej opozycji w Mołdawii, zdecydowanie sprzeciwiając się polityce antyrosyjskiej, rumanizacji oraz przede wszystkim wstąpieniu do NATO. Nie jest tylko symbolem politycznym, lecz także kluczowym ogniwem strategii trzymania Mołdawii poza orbitą NATO. Być może właśnie dlatego wyrok siedmiu lat więzienia zapadł zaledwie półtora miesiąca przed wyborami parlamentarnymi, w momencie, gdy przewodziła blokowi Zwycięstwo i miała realną szansę na przełom polityczny. Powód skazania? Naruszenia przepisów finansowych w kampanii wyborczej. W kraju, gdzie korupcja jest niemal codzienną praktyką polityczną, wybór takiego momentu na eliminację przeciwnika pokazuje, że nie jest to zwykła sprawa sądowa, lecz starannie zaplanowany ruch. Historia Milorada Dodika jest równie dramatyczna.
To prezydent Republiki Serbskiej, autonomicznej jednostki Serbów w Federacji Bośni i Hercegowiny i najbliższy sojusznik Moskwy na Bałkanach. Przez lata konsekwentnie bronił autonomii Republiki Serbskiej, a nawet kwestionował władzę tak zwanej Wysokiego Przedstawiciela, stanowiska narzuconego przez Zachód, które ma uprawnienia przewyższające konstytucję. Pretekstem do jego usunięcia była odmowa podporządkowania się decyzji Wysokiego Przedstawiciela, nakazującej publikację jego dekretów w dzienniku urzędowym władz federalnych. Dodik odpowiedział wprost: a jeśli odmówię, to co? Zdanie, które jasno pokazuje jego nieugiętą postawę. Oświadczył, że nie ustąpi i zablokuje wszelkie próby przedterminowych wyborów prezydenckich. Co istotne, w Republice Serbskiej obóz Dodika kontroluje praktycznie cały aparat państwowy, a wysoki przedstawiciel w rzeczywistości nie ma tam realnego wpływu. Co łączy Gucul i Dodika? Oboje od lat byli pod lupą. Przeglądano każdy dokument, analizowano każdy ruch, w nadziei na znalezienie potknięcia, które pozwoliłoby ich oskarżyć. A kiedy nie znaleziono żadnego mocnego dowodu, pojawiły się zarzuty o wyraźnie politycznym charakterze. To dobrze znana taktyka. Oczernić przeciwnika w oczach opinii publicznej, osłabić jego wiarygodność przed wyborami, a gdy trzeba, wykorzystać aparat wymiaru sprawiedliwości, by całkowicie wyeliminować go z gry. Aby zrozumieć, dlaczego obalenie Gucul i Dodika wywołało taki wstrząs, trzeba wrócić do źródeł autonomii tych dwóch regionów. Gagauzja na południu Mołdawii stała kiedyś na krawędzi konfliktu etnicznego po upadku Z S R R. Fala mołdawskiego nacjonalizmu rosła, a radykalne grupy z Kiszyniowa szykowały się do wkroczenia. Powstrzymano je tuż przed rozlewem krwi. Znaleziono pokojowe rozwiązanie. Gagauzja zgodziła się pozostać w granicach Mołdawii w zamian za szeroką autonomię, zachowanie języka, kultury, tradycji, prawo wyboru sojuszy i wybierania własnego przywódcy. Republika Serbska narodziła się z wojny w Bośni, najbardziej krwawego konfliktu w Europie od drugiej wojny światowej. Układ z Dayton z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku zakończył wojnę, uznając Bośnię i Hercegowinę za państwo federalne, w którym Srpska otrzymała niemal pełną autonomię w zakresie ustawodawstwa, władzy wykonawczej, sądownictwa i bezpieczeństwa wewnętrznego. Z czasem jednak te prawa zaczęły być ograniczane. W Gagauzji zlekceważono zapis, że Baszkan musi mieć miejsce w rządzie Mołdawii. W Republice Serbskiej autonomię uszczuplano dekretami wysokiego przedstawiciela, stanowiska niepochodzącego z wyborów, ale mającego prawo ingerować w każdą decyzję polityczną. Dla Gucul i Dodika obrona autonomii to nie tylko przestrzeganie prawa, to walka o jedyną linę ratunkową chroniącą przed ryzykiem przymusowej asymilacji, którą zarówno Gagauzi, jak i Serbowie postrzegają jako zagrożenie egzystencjalne. Atak na nich jest jednocześnie atakiem na pokój, za który te regiony zapłaciły krwią. Bruksela jest dziś w samym środku drugiej zimnej wojny z Moskwą, starcia toczącego się nie tylko na froncie ukraińskim, ale także na polu politycznym i kulturowym w sercu Europy.
Główny cel Brukseli i NATO jest jasny: pełna natoizacja Europy, usunięcie wszystkich luk na mapie bezpieczeństwa, czyli obszarów i państw, które wciąż nie chcą podporządkować się parasolowi sojuszu. Mołdawia i Bośnia i Hercegowina to ostatnie dwa ogniwa w południowo-wschodniej Europie. Oba jednak mają swoje punkty zaporowe w postaci Gagauzji i Republiki Serbskiej. Zgodnie z obecnymi mechanizmami zarówno Gagauzi, jak i Serbowie mają prawo zablokować wejście do NATO, jeśli uznają, że jest to sprzeczne z interesem i bezpieczeństwem ich wspólnoty. Dla Brukseli to sytuacja nie do przyjęcia, a gdy nie da się przekonać dyplomacją czy korzyściami gospodarczymi, wybiera się metodę eliminacji tych, którzy trzymają klucz. W Mołdawii Gucul zaatakowano zarzutami finansowymi, a jednocześnie uciszono w przestrzeni internetowej. Jej kanał na Telegramie został usunięty po tym, jak Francja aresztowała Pawła Durowa, założyciela Telegrama, pod pretekstem zupełnie niezwiązanym bezpośrednio z jej sprawą, ale wystarczającym, by stworzyć okazję do wyczyszczenia kanałów opozycyjnych. W Bośni Bruksela posłużyła się wysokim przedstawicielem, stanowiskiem, które wielu ekspertów uważa za nielegalne, bo narusza układ z Dayton, by bezpośrednio usunąć z urzędu wybranego przez obywateli prezydenta, tylko dlatego, że nie opublikował dokumentu w dzienniku urzędowym władz federalnych. Warto zwrócić uwagę, że obie sprawy rozgrywają się jawnie, bez prób ukrycia, jakby Bruksela chciała wysłać jasny sygnał. Każdy, kto stanie na drodze procesu natoizacji, zostanie usunięty i nikt go nie uratuje. To już nie jest praworządność, gdzie prawo chroni obywatela, lecz władza prawna używana do karania przeciwników politycznych. A gdy ta władza znajduje się w rękach ludzi, którzy cele geopolityczne stawiają ponad wszystko, autonomia, a nawet pokój, stają się tylko ofiarami na szachownicy. Podczas gdy oczy Europy skupione były na Brukseli i jej ciosach prawnych wymierzonych w Gucul i Dodika, z Afryki nadeszła nagle wiadomość jak grom z jasnego nieba. Niger oficjalnie ogłosił Rosję swoim strategicznym partnerem i sojusznikiem numer jeden. Na pierwszy rzut oka brzmi to jak zwykła informacja dyplomatyczna, ale dla tych, którzy rozumieją strukturę energetyczną Europy, jest to cios prosto w aortę Unii, szczególnie dla Francji. Niger to nie tylko biedne państwo w regionie Sahelu. W jego ziemi kryje się skarbiec surowców: złoto, węgiel, srebro, wapień, a przede wszystkim uran, surowiec kluczowy dla energetyki jądrowej. Przez dziesięciolecia wydobycie uranu w Nigrze było niemal wyłącznie domeną francuskiego koncernu Areva. Co roku wywożono stamtąd od dwóch do czterech tysięcy ton rudy uranu, co stanowiło około pięć procent światowej produkcji. To właśnie ten stabilny strumień dostaw pozwolił Francji stosunkowo łagodnie przejść przez ostatni kryzys energetyczny, podczas gdy reszta Europy zmagała się z drastycznymi podwyżkami cen prądu i ryzykiem niedoborów.
Ponieważ energetyka jądrowa jest filarem strategii Emmanuela Macrona, mającej utrzymać pozycję Francji jako gospodarki numer jeden w U E, utrata Nigru oznacza utratę strategicznego atutu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Francja osiągnęła rekordową w historii produkcję energii jądrowej i eksportu prądu do sąsiadów, w dużej mierze dzięki stabilnym dostawom uranu z Nigru. Teraz, gdy Niamey podaje rękę Moskwie, przewaga ta może wpaść prosto w ręce Rosatomu, rosyjskiego państwowego giganta energetyki jądrowej. Strategia Rosatomu od dawna jest jasna. W sto procent zaspokajać krajowe zapotrzebowanie na uran z własnych złóż, a całość wydobycia zagranicznego przeznaczać na eksport. Oznacza to, że jeśli Rosatom przejmie kontrolę nad wydobyciem w Nigrze, nie tylko umocni pozycję największego gracza na rynku, ale też zyska dźwignię pozwalającą bezpośrednio wpływać na politykę energetyczną europejskich potęg. Wyobraźmy sobie, Bruksela pompuje miliardy w pomoc dla Ukrainy i kupuje broń od U S A, a jednocześnie Rosja, poprzez Rosatom, trzyma w rękach część klucza do bezpieczeństwa energetyki jądrowej. To nie tylko kontratak gospodarczy, ale i chłodny polityczny komunikat. Możecie nas wyrzucać z europejskiej planszy, ale na globalnej szachownicy wciąż mamy wiele ruchów do wykonania. Historia Gucul, Dodika i Nigru nie jest zbiorem odrębnych epizodów. To elementy jednej większej układanki. U E wchodzi w fazę największego w historii zaciskania pasa, likwidując każdą autonomię, która może blokować proces natoizacji i konfrontację z Rosją, a jednocześnie tracąc strategiczne zasoby na rzecz przeciwników. Historia pokazuje, że takie sojusze rozpadają się dopiero wtedy, gdy poniosą poważną porażkę geopolityczną, a elity zostaną wymienione. Od Bałkanów po Afrykę pierwsze sygnały już się pojawiły. Pytanie pozostaje tylko jedno. Kiedy? Jeżeli Bruksela może otwarcie usunąć wybranego przez obywateli przywódcę tylko dlatego, że nie jest po myśli NATO i U E, to co powstrzyma ją przed zrobieniem tego samego wobec każdego państwa czy regionu, włącznie z Polską? Spójrzmy na obecny rząd Donalda Tuska. Zamiast bronić prawa kraju do samodzielnych decyzji, posłusznie wykonuje każde polecenie z Brukseli, od kwot migracyjnych, przez wydatki obronne, po stanowisko wobec Ukrainy. Pytanie brzmi, jeśli pewnego dnia interes narodowy Polski wejdzie w konflikt ze strategią U E, czy ten rząd odważy się nas bronić, czy też zachowa milczenie i boda będzie działał według procedury? Jak robi to dotychczas? W kontraście do tej uległości nowo wybrany prezydent Karol Nawrocki daje pewną nadzieję. Wielokrotnie podkreślał, że Polska musi zachować prawo do powiedzenia nie wtedy, gdy decyzje z Brukseli zagrażają naszej suwerenności i interesowi narodowemu.
Jednak nawet najbardziej zdecydowany prezydent nie jest w stanie przeciwstawić się tej gigantycznej machinie politycznej bez silnego poparcia obywateli. Lekcja płynąca z przypadków Gucul i Dodika jest prosta. Autonomia, jeśli zostanie uznana za przeszkodę geopolityczną, zostanie odebrana bez wahania. W Polsce może się to zacząć od drobnych spraw, ograniczenia kontroli granic, narzucenia kwot przyjęcia migrantów czy wymuszenia zmian w polityce energetycznej, a skończyć na przekształceniu nas w jedną z prowincji scentralizowanej Unii Europejskiej. Od Brukseli po Strasburg, od Paryża po Berlin, coś zaczyna gnić wewnątrz tak zwanego projektu europejskiego. To już nie są zwykłe spory między państwami członkowskimi, ani nieporozumienia dotyczące budżetu czy polityki migracyjnej. Obserwujemy kryzys totalny, który sięga samych fundamentów systemu, utraty zaufania do legitymacji rządzących elit. Niedawno ujawniono sprawę, która, choć przeszła niemal bez echa w mediach głównego nurtu, doskonale obnaża mechanizmy działania unijnej machiny władzy. Komisja Europejska przyznała, że fundusze klimatyczne U E, formalnie przeznaczone do walki ze zmianami klimatu, były wykorzystywane do ukrytego finansowania lewicowych organizacji pozarządowych.
Information on E U funding, including lobbying, is neither reliable nor transparent. For example, the European Commission did not properly disclose certain E U-funded advocacy activities, such as lobbying.
Te z kolei prowadziły kampanie medialne, rozpowszechniając alarmistyczne narracje o katastrofie klimatycznej. Co istotne, to właśnie te raporty były później cytowane przez instytucje unijne jako dowody naukowe, uzasadniające wprowadzanie coraz surowszych regulacji. To zamknięty system bez odpowiedzialności, ale z konsekwencjami dla każdego obywatela. Nie chodzi o drobne sumy. Mówimy o siedmiu miliardach euro. Tyle trafiło do zielonych programów, których rzeczywisty cel był zgoła inny. Dla porównania, to równowartość niemal dziewięciu miliardów dolarów, czyli kwota, która mogłaby zostać przeznaczona na odbudowę zaniedbanych regionów Europy Wschodniej. Zamiast pomagać ludziom, pieniądze te posłużyły do podtrzymywania władzy elit, które uważają się za zbawców planety, choć w rzeczywistości żyją całkowicie oderwani od skutków własnych decyzji. W rozmowie z Ralfem Schollhammerem, austriackim analitykiem politycznym, padły słowa, które pokazują, że nie mamy do czynienia tylko z finansowym skandalem. Mamy do czynienia z systemem władzy, który działa jak państwo z cienia, cicho manipuluje opinią publiczną, niszczy opozycję i eliminuje każdego, kto zadaje niewygodne pytania. Pozwólcie, że zacytuję jego słowa, bo mogą was zaskoczyć. Czwarty O D walki ze zmianami klimatu do politycznej cenzury. Deformacja programu LIFE.
Program LIFE, zaprojektowany przez Unię Europejską jako narzędzie wspierające działania na rzecz ochrony klimatu, został przekształcony w wyrafinowane narzędzie polityczne. Na papierze jego celem była troska o środowisko. W praktyce stał się częścią zamkniętego ekosystemu finansowania, w którym autorzy raportów, aktywiści, N G Osy i instytucje unijne wspólnie kreują apokaliptyczny, klimatystyczny scenariusz. Mechanizm wygląda następująco. U E przekazuje środki organizacjom o profilu zielonym, najczęściej o wyraźnie lewicowym charakterze. Organizacje te produkują masowe raporty ostrzegające przed nadchodzącą katastrofą. Te same raporty są następnie cytowane przez unijne komisje jako uzasadnienie dla wprowadzania drastycznych regulacji, ograniczeń dla rolnictwa, podatków emisyjnych, zakazów budowlanych czy zamykania elektrowni atomowych. I nie jest to przypadkowy błąd administracyjny. To świadomie zaplanowana strategia. Celem są głosy opozycyjne, partie konserwatywne i wszyscy, którzy odważą się zakwestionować klimatyczny konsensus i, jak w wielu innych przypadkach brukselskiej hipokryzji, najbardziej ironiczny jest fakt, że cała ta kampania finansowana jest z pieniędzy podatników, przeciwko którym jest wymierzona. siedem miliardów euro w ciągu siedmiu lat, czyli średnio miliard euro rocznie, trafia do P D A projektów klimatycznych o niejasnym charakterze. Znaczna część tych środków wykorzystywana jest do opłacania mediów, finansowania lobbingu, produkcji materiałów propagandowych i organizowania kampanii wpływających na decyzje polityczne, wszystko pod przykrywką nauki. Dla porównania, we Francji zaledwie kilka milionów euro miało wystarczyć, by wyeliminować Marine Le Pen z wyścigu prezydenckiego. Według sondaży była ona kandydatką o największych szansach na zwycięstwo. To prowokuje do refleksji. Czy demokracja w Europie wciąż istnieje, czy też została zawłaszczona przez elitarny system sądowo-finansowy? Z jednej strony partie konserwatywne są systematycznie atakowane, oczerniane i eliminowane na podstawie niejasnych zarzutów finansowych. Z drugiej, sieci organizacji pozarządowych otrzymują hojne publiczne dotacje i działają jak wydłużone ramię instytucji unijnych. Jeśli to nie jest cicha wojna o władzę, to czym jest? Trzecie państwo cienia. U E i równoległy system wobec demokracji. Według Ralfa Schollhammera to nie jest po prostu program, który zboczył z kursu. To zamknięty przemysł, w którym wszyscy zaangażowani zarabiają i zdobywają władzę. Od autorów raportów naukowych, przez europosłów powołujących się na dane naukowe, po finansowane organizacje pozarządowe oraz etycznych decydentów w Brukseli, wszyscy czerpią korzyści z tej układanki. Nie dziwi więc, że osoby uczestniczące w tym mechanizmie mają silne powiązania, zarówno osobiste, jak i zawodowe, z europejskimi partiami lewicowymi. To już nie jest historia o ideałach ani ochronie środowiska. To opowieść o pieniądzach i władzy. I właśnie dlatego system ten jest tak zawzięcie broniony.
To nie jest tylko państwo w cieniu, to realne państwo cienia, funkcjonujące równolegle do oficjalnej władzy, komentuje Ralph. Problem w tym, że ten system nie potrzebuje wyborów ani przejrzystości. Istnieje jako sieć agencji finansujących, trybunałów, instytucji nadzorczych i organizacji pozarządowych, wszystkie powiązane i wspierające się wzajemnie. Dlatego nawet gdy partie konserwatywne wygrywają wybory, nie przejmują faktycznej władzy. Są obecne, lecz to lewica, za pomocą całego aparatu wpływów, wciąż steruje grą. Różnica między być u władzy a mieć władzę to jedna z najbardziej bolesnych prawd, którą Europejczycy zaczynają sobie uświadamiać. Druga Europa sprzedana. Elity i ich luksusowe przekonania. To, co czyni ten skandal tak poważnym, to nie tylko aspekt finansowy. To bezpośredni i bolesny wpływ na życie milionów Europejczyków, coraz biedniejszych, coraz bardziej kontrolowanych i coraz częściej pozbawianych podstawowych praw. Wszystko to w imię zielonej transformacji. Spójrzmy na przykład Holandii. Rolnicy bankrutują, bydło jest przymusowo likwidowane, a ziemie odbierane, wszystko przez absurdalne limity emisji azotu. To są prawdziwi ludzie, z rodzinami, społecznościami i dumą zawodową, których życie zostało zniszczone przez raporty napisane przez organizacje finansowane przez Brukselę. Zwykli obywatele, bez agencji P R, bez lobbystów, bez znajomych w Komisji Europejskiej, zostają zgnieceni przez bezduszną biurokrację stworzoną przez oderwane od rzeczywistości elity. Ci sami ludzie, którym każe się żyć skromniej, obserwują, jak architekci tej polityki mieszkają w luksusowych willach, latają prywatnymi odrzutowcami na szczyty klimatyczne w Davos czy Abu Zabi. To nie są błędy techniczne. To celowe niszczenie. Jak mówi Ralph, to strategia demontażu Europy od środka. I, co najbardziej niepokojące, ta strategia przynosi efekty. Często słyszymy o globalnych elitach, tych, którzy kontrolują media, politykę, budżety i publiczny dyskurs. Ale rzadko kto mówi wprost. Oni sami nie przestrzegają zasad, które narzucają innym. Ralph przytacza tu koncepcję Roba Hendersona, twórcy terminu luksusowe przekonania, luxury beliefs. To poglądy, na które mogą sobie pozwolić tylko ci, którzy są wystarczająco bogaci, by uchronić się przed ich konsekwencjami. Na przykład, jeśli mieszkasz w strzeżonej dzielnicy milionerów, możesz popierać nieograniczoną imigrację, bo twoje dzieci nie trafią do przemocowych szkół. Jeśli masz prywatnego kierowcę, możesz opowiadać się za zakazem aut spalinowych, bo ciebie to nie dotyczy. Jeśli korzystasz z ekologicznej kuchni i osobistego szefa kuchni, możesz nawoływać do ograniczenia spożycia mięsa, bo nie musisz robić zakupów ani gotować sam.
Dla klasy pracującej i średniej te przekonania oznaczają realną tragedię. Dla elit to tylko drobna niedogodność, a czasem wręcz powód do moralnego samozadowolenia. I tu ujawnia się sedno problemu. To nie tylko nadużycia budżetowe, to rozkład moralny klasy rządzącej. Elity nie postrzegają siebie już jako służących społeczeństwu. Społeczeństwo to dla nich problem, który trzeba zarządzać. Pierwsza gdy demokracja staje się spektaklem, od sprawiedliwości do narzędzia represji. Jedna z najbardziej niepokojących obserwacji, które padły w wywiadzie, brzmi: nawet jeśli obywatele głosują na polityków, którzy chcą zmienić system, i tak nie mają szans na zwycięstwo. We Francji kandydatka taka jak Marine Le Pen została wykluczona z wyborów prezydenckich z powodu drobnej sprawy finansowej. W Rumunii pewien kandydat miał zakaz prowadzenia kampanii, a kiedy odwołał się do Trybunału Sprawiedliwości U E, usłyszał odpowiedź: to nie leży w naszych kompetencjach. Nazwijmy to po imieniu. Zmanipulowany system demokratyczny.